Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z wiadomości od tej osoby, o której myślicie, którą macie w serduchu, którą chcecie zapytać, którą macie na myśli. Witam grupę numer trzy, reniferki. To osoby, co wybrały grupę trzy, reniferka. Wiadomość od tej osoby. Co ta osoba chce Ci powiedzieć? Co chcesz mu jej powiedzieć teraz? Wypada to wyciągamy, tego nie bierzemy. Jeszcze coś? Straszna gaduła, słuchajcie, z tej osoby. Czuję, że osoba przebojowa. Jeszcze coś chcesz powiedzieć tej osobie? Jeszcze coś? Nie wiem, za dużo wypada. Dobra. Jeszcze coś, czy już nie? Jezu, czekajcie. Jeszcze tutaj coś już chyba nie raczej. Dobra, lecimy z przekazem dla Was od tej osoby. Co ta osoba rozgadana chce Wam powiedzieć? Mam lęki do tej relacji i do naszej znajomości dalej. Uczucia to nie zabawka, pamiętaj. Kochałam Cię, kochałam Cię. Serio, szkoda, że Ty mnie nie. Czyli ta osoba Wam mówi, że Wy jej nie kochaliście serio. Czyli tak jakby czuła się odepchnięta jak zabawka. Czemu Ty jesteś taki, taka uparta? Sytuacja wymknęła się nam spod kontroli. Układam sobie życie na nowo. Mam kogoś nowego. Mhm. Już niedługo będziemy razem. Mam kogoś nowego, już wątpię, żeby ta osoba miała, bo zobaczcie, wypadło, mam kogoś nowego w złości, na to wychodzi, bo stwierdza, że Wy już niedługo będziecie razem, także wątpię, żeby ta osoba miała, po prostu jest na Was zła. Widzę je jako, widzę Cię jako moją żonę, przyszłą męża, mamę, tatę naszych wspólnych dzieci. Fajnie. Czemu mnie nie szanujesz? Mało się starasz. Uśmiechnij się w końcu. Dziękuję Ci, że mnie olałeś, olałaś dla kogoś innego. Wrzucam się w wir pracy, żeby osiągnąć marzenia. Pokochaj samego, samą siebie, wtedy pokochasz innych. Czyli ta osoba Wam znowu, zobaczcie, zawdzięcza, że po prostu nie potraficie pokochać samego siebie. Macie mało pewności w siebie.
I dlatego ta osoba się od Was odsunęła, bądź odsuwa, bądź planuje się odsunąć. Słowa bardziej bolą gorzej niż pieśń. Szanuję się na tyle, by od Ciebie odejść. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, bo jesteś najważniejszy, najważniejszą, najważniejsza osobą w moim, najważniejszą osobą w moim życiu. Udaję, że mi nie zależy. No wiem, że udajesz, bo to nawet jest pokazane w emocjach tych, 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 tych całych, co mówisz. Pragnę Cię. Jestem obecny, obecna, <clears throat> nieobecna, ale myślami jestem przy Tobie. Mhm. Jestem szczęśliwa, gdy jesteś szczęśliwy, gdy jesteś przy mnie. Albo ona, albo ja. Albo on, albo ja. Się zastanów w końcu. Uuu, ktoś wam stawia, słuchajcie, poprzeczki. Podeszłeś, podeszłaś bliżej niż ktoś inny. Kocham Cię. Nie rozumiem Cię już. Wszystko się rozpada. Czuję to. Rozwijam pasję, hobby. Rzucam się w wir pracy, żeby osiągnąć sukcesy, spełnić swoje marzenia i zapominać o Tobie. Nie wrócę do Ciebie. Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez Ciebie. Czyli ta osoba, widzę, też jest uparta tak jakby troszeczkę, bo oszukuje Was, samych siebie, a uczuć nie oszuka. Następnym razem posłuchaj samej siebie, a nie kogoś innego. Ja posłucham swojej intuicji. Trudno jest mi się przed Tobą otworzyć. Czyli ta osoba się zamknęła już przed Wami. Wpadłaś, wpadłeś mi w oko. Będziemy znowu razem, zobaczysz. Jesteś najlepszym prezentem, jaki mogłam sobie, mogłem sobie wymarzyć. Muszę Ci sprawdzić. Czyli nie ufa to Wam ta osoba. Spójrz głębiej w serce, w oczy, wtedy się dowiesz całej prawdy. Nie mogę znieść Twoich przykrych słów. Brak mi Ciebie, bliskości. Mam duże poprzeczki wymagania wobec tej znajomości. Muszę się skupić na uzdrowieniu siebie, potem się skupimy na uzdrowieniu naszej relacji. Ty też się skup na tym samym. Nie możemy być razem w tej chwili. Nie wiem, czy sprostam Twoim wymaganiom. Czyli ta osoba, zobaczcie, ma obawy. Mętlik, czekam na Twój ruch. Czemu mnie ranisz? Także widzicie, sprawa się wyjaśniła, o co chodzi tej osobie. Także co, kochani, powodzenia, papa. Pa.